Cześć, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, Dawid z tej strony. Witam w unboxingu paczki od Wolfa. Ciekaw jestem, co w niej się znajdzie. Na pewno będą to zestawy, które pożyczyłem Wolfowi i no na pewno kilka zestawów z serii, o których tam delikatnie rozmawialiśmy. Delikatnie mogę się domyślać, co tu będzie, ale wiadomo, żeby nie zapeszyć, to nie będę nic spoilerował. No, zobaczymy. Paczka wydaje się o wiele większa niż ta, którą ja wysłałem Wolfowi. Tak więc no, zaskoczenie z mojej strony będzie na pewno y, duże. No bo jednak to troszkę ważyło też, jak, y, jak y, ta paczka tutaj przyszła do nas. Zobaczmy. Tutaj na początek już się rzuca w oczy zestaw Lego City samochód. Y, o, do rozpakowania. To musisz rozpakować. <laughs> Okej, da się zrobić. Będę się chyba jeszcze bardziej stresował niż przy swoich opakowaniach, ale okej. <laughs> Dzięki. Tutaj pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest to, co recenzował Wolf, a co mu wysłałem, czyli taki kanon, taka z serii Lego Nexo Knights. Tego jeszcze nie recenzowałem. Teraz się to na pewno pojawi. Dobrze, zobaczmy dalej. Tu mamy instrukcję. Zobaczymy zaraz, co to za instrukcje. Może ja odsunę pudełko. Będziemy mieć więcej miejsca na środku. Zobaczmy, czego to będą instrukcje. Aha, to są te po prostu zestawy, które ja Wolfowi wysłałem, a które on teraz odsyła mi z powrotem. Spoko. Zobaczmy dalej. Coś malutkiego. A, to są części chyba z Bricklinga. Części zapasowe dla ciebie. Dzięki. Super. I powiedzcie, że to nie jest naklejka. To nie jest naklejka. O, tego szukałem. Znaczy, no, szukałem i znalazłem u Wolfa. <laughs> Dzięki. Dzięki za prezent. Lornetka do zestawu Scorpion Tracker. Podstawka do setu klocek dwa na dwa do jednego z magazynów Lego. I oczywiście zawias do... Już Wam pokazuję, bo to dalej jest niekompletne, ale za chwilę tutaj zrobię cięcie i chyba już to połączę od razu. Tak więc momencik. I nasz A T A T już dzięki Wolfowi jest kompletny. No, teraz to to wygląda jakoś. Jednej części brakowało, teraz dzięki Wolf, jeszcze raz. Przechodzimy dalej do unboxingu paczki. E, troszkę wypełniacza. Się go pozbędziemy. O, albo nie. Odsunę go sobie w tę stronę. Zestaw trzy cztery czternaście.
Mega. Co to jest? Jakiś zestaw piłkarski. Tak, teraz poznaję. Po tych specyficznych, y, charakterystycznych elementach typu piłka. <laughs> Okej, fajnie. Zawsze chciałem to zobaczyć, jak to wyglądało w rzeczywistości. No, zobaczymy. Dobrze. Przejdźmy dalej. No to są chyba sety, które... Tak, to jest właśnie ten zestaw startowy podwodnego świata, Scorpion Tracker. Zestaw chyba serii Bionicle. Albo nie, nie, to jest kolejny zestaw Lego Technic. Nie pamiętam teraz, jak to się nazywało. osiem pięć zero pięć. Dobrze, przejdźmy dalej. Ludziki z, z właśnie setu startowego. Prezent, <laughs> dzięki. No, Lego Friends. Pierwszy raz na kanale pojawi się zestaw Lego Friends, taki pudełkowy. Tak więc fajnie, super. Samochód, zobaczymy sobie, jak to wygląda. Nie miałem jeszcze do czynienia z figurkami z serii Lego Friends, więc kolejny będzie to jakiś, jakaś ciekawostka dla mnie i być może dla części widzów. <laughs> Dzięki. Także już, już sobie może zostawię go pod choinką <laughs> w takiej formie. Dzięki. Lecimy dalej. Tak, kolejne elementy z setu startowego. O ja. Zawiasy są e, wyrobione. Nie wysrasz się jak coś, coś tam, coś tam, takie Cobi po latach <laughs> użytkowania. O, ale masakra. Ogromny zestaw. Zobaczymy, co to będzie. Czy ja tutaj gdzieś instrukcję znajdę? Chyba gdzieś może... Aha, jest, jest instrukcja, ok. Już się przestraszyłem, bo nie ma, nie było numeru. Ale tak to będzie wygląda. Monsters versus Zombies. Wygląda bardzo ciekawie. <laughs> Świetne figurki. Ten chyba będzie świecił w ciemności, jak tutaj zauważyłem po jego budowie. Więc taki zestaw Cobi mnie czeka do recenzji. Bardzo, bardzo fajny. Spoko, dobra, to chyba koniec paczki, tak. Tak więc, no cóż, bardzo y, sporej wielkości y, paczka, chyba większa od mojej, więc ja się będę musiał postarać przy następnej y, wysyłce. Z, jeszcze raz, y, dzięki Wolf, już taki ostatni, y, ostatni rzut oka na to, co tutaj mamy. No i będą, będą recenzje w, w najbliższym czasie. Tak więc ja Wam także dziękuję za obejrzenie tego unboxingu. Jeśli macie jakieś sugestie co do tego, co chcielibyście jako pierwsze zobaczyć, dajcie znać w komentarzach i ja się oczywiście do tego zabiorę w najbliższym, w najszybszym czasie. Dzięki, pozdrawiam, do następnego, cześć!